Nie wszystkie buty do tańca są butami z odkrytymi palcami, czyli takimi sandałkami. Mamy również buty do tak zwanych tańców standardowych, które są pantoflami. Spójrzcie, wyglądają w ten sposób. Mają zakryty nosek, mogą być bez paseczka, mogą być z dodatkowym paseczkiem zabezpieczającym. Bądź mamy jeszcze buty do tańców tak zwanych American Smooth i jest to połączenie sandałków i butów do tańców standardowych, czyli mamy sandałek, ale z zakrytym noskiem. Nie są to zbyt popularne buty, ale również mamy właśnie takie w ofercie. Mogą mieć różne kolory, tu mamy na przykład złoty bucik, bądź marka Ray Rose robi o takie piękne buty, spójrzcie, które świetnie się sprawdzają jako buty ślubne. Są bardzo wygodne i wyglądają na stopy jak em, kopciuszka, pantofelki kopciuszka. No i jeszcze bardzo fajne buty Wam pokażę zaraz, marki Port Dance. Są to buty uniwersalne, które sprawdzą się cudownie na wesele, na Sylwestra bądź jakiś inny bal. Występują w różnych kolorach: niebieski, zielony, bordowy i czarny. I są to buty, które również cudownie się sprawdzą na kurs tańca. Jeśli na jednych zajęciach tańczycie i czacze, i walca, i tango, i jive'a, to w tych butach będzie Wam na pewno bardzo, bardzo wygodnie. Świetnie trzymają się stopy i są super wygodne, super leciutkie, całe zrobione ze skóry. Będziecie zadowolone. Polecam.